Biedroneczka i nowe promocje na Hot Wheelsy. Zobaczmy, co wyjdzie. Takie dwa nam dzisiaj dojdą. Camaro i Maserati. Numer dwa. W tej biedroneczce nic więcej wam nie nagrałem, bo od razu ochroniarz do mnie podbił. Także niestety był bardzo zainteresowany tym, co robię, co przeglądam. Chyba im troszkę tych autek ginie. Jak widzieliście na przebitce, tam troszkę wygrzebane było, ale dwa wpadły. Biedroneczka numer trzy. Idziemy. Trzecia biedronka zaliczona. Doszedł nam Mustang Shelby G T pięćset. Doszedł nam Hako typ D, którego też widziałem w poprzednich. Powiedzcie mi, jak on nie przypomina Toyotki, co? Wiecie, o której mówię. Chyba troszkę się wzorowali. Doszedł nam Plymouth Super Build. Jak ja uwielbiam ten duży spoilerek w tym modelu. I coś totalnie z czterech liter, czyli sedesik. Już mój drugi. Także sedesiki są. Także trzy biedroneczki. Osiem modeli wpadło. Czy będzie więcej? Zobaczymy. I numer cztery na powrocie. Nic tutaj nie nagrałem w środku. Chłopak akurat rozkładał towar tam, gdzie były Hot Wheelsy. Ale zobaczcie, co udało się złapać. Jest Chevy Chevette. Jest M X pięć N D. I mamy Carrera G T S. Także troszkę już się tego tutaj robi. Kurczę. Takie małe zakupy miały być. A jak zwykle same samochodziki wlecą. Będzie jeszcze jedna biedronka. Totalnie zapomniałem, że to na salonach samochodowych starych. Otwierają teraz małe centrum handlowe. I jest stonka. Idziemy zobaczyć.
Idealne miejsce do nagrywania o samochodach. Stare salony samochodowe. Tam jeszcze kilka istnieje. A my dzisiaj zgarnęliśmy z kilku biedronek troszkę zabawek. W przeważającej rzeczy, jak widać, mamy tutaj Amerykę. Są też dwie M X pięć. Jedna pójdzie do garażu na rozpakowanie. Także tak to wygląda. Z założenia nie pojechałem do biedronek, w których już wcześniej byłem i tego po prostu nie było, czyli do takich mniejszych lub w centrum. I tak ograniczyłem się tylko do takich bliższych, bo naprawdę byłoby w czym wybierać. Ale i tak jak widzieliście, w większości już po prostu towar wybrany, ale coś tam się udało. Także jak się podobało, zostawcie subika, zostawcie łapkę w górę, żebym też wiedział, czy takie coś nagrywać, czy po prostu zostawić temat w spokoju. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Cześć i do następnego.